Nowy rok 2026 przychodzi z energią świeżego oddechu. To taki moment, kiedy wszechświat jakby mówi: dobra, zaczynamy od nowa. Co chcesz z tym zrobić? To czas, w którym warto rozejrzeć się wokół i zapytać siebie, czy to, co mam, naprawdę mnie karmi? Ten rok może być pełen zmian, ale takich, które prowadzą do większej autentyczności, mniej udawania, więcej bycia sobą. Nie chodzi o spektakularne postanowienia, raczej o małe, codzienne wybory, które naprawdę robią różnicę. I właśnie w ten klimat wchodzi jutrzejsza pełnia. Pierwsza w tym roku, znana jako Wilczy Księżyc. To moment, który budzi w nas emocje, instynkty i potrzebę bycia bliżej prawdy. Wilk symbolizuje niezależność, ale też siłę wspólnoty. Dlatego ta pełnia często przynosi refleksję na temat relacji, rodziny i naszych emocjonalnych granic. Możesz poczuć chęć przytulenia świata albo odwrotnie, zamknięcia się pod kocem i nic nie mówienia. I obie opcje są w porządku. Energia tej pełni będzie trochę jak lustro. Pokaże, co cię jeszcze uwiera, gdzie wciąż niesiesz coś, co nie jest twoje. Ale spokojnie. To nie po to, żeby cię przytłoczyć, tylko żebyś w końcu mógł, mogła to zrzucić. Właśnie teraz, na samym początku roku. Możesz symbolicznie pożegnać wszystko, co już nie pasuje do ciebie z nowej wersji 2026. Zrób z tej pełni mały rytuał. Nie musi być nic wielkiego. Możesz zapalić świeczkę z intencją. Niech jej płomień przypomina ci o świetle w tobie. Pomyśl, co chcesz wpuścić do swojego życia w tym roku. Może więcej spokoju, może odwagi do zmian, może zwyczajnie mniej chaosu i więcej śmiechu. Możesz napisać kilka słów na kartce. Zostawiam za sobą i wpisać to, co chcesz puścić. A potem drugą stronę albo kolejną kartkę przeznaczyć na zapraszam do swojego życia i tam nie ograniczaj się. Napisz wszystko, nawet to, co brzmi nierealnie. Wszechświat lubi odważne marzenia. Dobrym pomysłem na tę pełnię jest też zrobienie prostej mapy marzeń. Nie musi być artystyczna. Wystarczy kilka słów, zdjęć, może rysunków, które pokazują, dokąd chcesz iść w tym roku. To trochę jak wizualna rozmowa z przyszłością.
A jeśli nie masz nastroju na rytuały, nic nie szkodzi. Możesz po prostu zrobić sobie wieczór offline, zaparzyć herbatę, owinąć się w ulubiony koc i pozwolić myślom płynąć. Pełnia to nie test duchowości, nie musisz robić niczego magicznego, żeby było magicznie. Czasem wystarczy szczerość wobec siebie i parę spokojnych oddechów. Pamiętaj też, że w czasie pełni emocje potrafią się wylewać. To normalne. Możesz czuć się trochę rozedrgany, wzruszony albo po prostu zmęczony. To księżyc robi swoje, nie ty coś robisz źle. On tylko porusza to, co potrzebuje ujrzenia. Więc jeśli poczujesz, że coś się w tobie kotłuje, oddychaj. Może zamiast się z tym szarpać, spróbuj zapytać, co to za emocja? Co ta emocja chce mi pokazać? Czasem wystarczy posłuchać, zamiast próbować to naprawić. Niech ta pełnia pomoże ci wejść w nowy rok z czystym sercem. Nie z planem idealnym, ale z odwagą, by reagować na to, co przychodzi. Bo właśnie w tym jest prawdziwa magia. Nie w kontrolowaniu, tylko w zaufaniu, że wszystko dzieje się po coś. A jeśli jutro spojrzysz w niebo i zobaczysz ten jasny, wilczy blask, pomyśl, że to taki kosmiczny przypominacz. Jesteś dokładnie tam, gdzie trzeba.